Siemano wszystkim, z tej strony Direx zero zero cztery. Zapraszam Was do oglądania drugiego dnia mojego challenge'u, gdzie dzisiaj porobimy sobie pewnie różne rzeczy, bo mam wolne od pracy i może sobie gdzieś wyjdziemy, może pojedziemy nad jezioro, posiedzieć sobie tak jak wczoraj trochę, poćwiczymy oczywiście, pojemy. Co jest mój w sumie plan na dziś. Tu jeszcze wstawię w sumie, jak wyglądam dzisiaj, fotka z dziś. Oczywiście dużo nie będzie się pewnie różniła z wczoraj, ale będą takie fotki wstawiane, czy może coś się zmieniło, a jak się nie zmieniło, no to trudno. Więc zapraszam do zobaczenia, co będziemy robić następnie. Elo. No i zaczynamy jeść. Zaczynamy dzień od zjedzenia sobie śniadanka o godzinie czternasta jeden. Oczywiście, no już gdzieś tam byłem po drodze, ale to nie miało sensu nagrywać. No i podgrzejemy sobie bułki, może jedną bułkę albo półtora, bo tu jest pół bułki takiej. No, z zwykłą szynką, nie wiem, może tym albo jakimiś kiełbaskami tymi. Dodamy trochę keczupu. Mi się wydaje, że będzie smacznie. Trochę jeszcze tak w miarę kalorycznie, że nie będzie aż tak źle. No, ale chyba będzie ok. Co wy sądzicie o tym? Już nawet nastawiłem sobie mikrofalę na trzydzieści sekund. Zrobię chyba to jedzenie i widzę się z wami, jak będę już jadł. No i co? Moje zapiekaneczki takie się wyglądają w ten sposób. Nie jest to jakiś szczyt majstra i tylko jedna szyneczka jest położona. I to tyle. Na kanapkę, na bułkę i podgrzane. To jest gorące akurat. No i weźmiemy sobie po, łyże, po łyżce takiej keczupu. Możemy spróbować lewą ręką. Co tyle chyba starczy. Tak samo weźmiemy. To jedno. To drugie. I zostało nam trzecie do... O, trochę. O. I jest i trzecie. No nawet widzicie, lewą ręką sobie poradziłem trochę. I co? I teraz będę konsumować taką kanapeczkę. Zjem tak naprawdę półtora bułki. No i będę się zajmował dalej sobą, nie? Czyli coś tam muszę zrobić, więc posprzątam może chatę i zobaczymy co dalej. To co, ja już po śniadanku jestem i teraz zostało przygotowane tutaj takie y, mięso z kurczaka z warzywami jakimiś. I prawdopodobnie to będzie jeszcze brokuł do tego dodany i makaron. A jak nie, to ryż z curry. I tyle, to będzie mój obiadek za jakiś czas. I tak właśnie prezentuje się mój obiad.
No i co? Kończymy drugi dzień tego challenge'u. Szczerze mówiąc, ja jeszcze nie kończę dnia, bo idę do kolegi się z nim spotkać, pogadać chwilę. Yy, ale no, tak jak mówiłem, nic ciekawego dzisiaj nie robiłem. Oprócz tego, że nagrałem, znaczy zmontowałem odcinek yy, pierwszy i musiałem za chw- na chwilę zajść do roboty, podpisać jakieś papiery. Yy, jedzenie widzieliście, tutaj wyświetla się wam, yy, co dzisiaj jadłem oraz yy, jaki bilans kaloryczny wyszedł i jakie makroskładniki mi powychodziły. Dzisiaj jestem zadowolony z siebie i dumny, bo w- zmieściłem się w tym wszystkim.
Say what?
Trochę czuję się jeszcze głodny, ale tak pewnie na redukcji wygląda, bo oczywiście jem mało kalorii i to bardzo mało. Dzisiaj bez treningu, ale z racji tego, że trochę pochodziłem, trochę ponabijałem kroków, oczywiście trzeba też mieć trochę przerwy po treningach, to mi chyba wybaczcie. A teraz was, zapraszam Was do trzeciego dnia. Zobaczymy, jak tym razem mi pójdzie. No i witam Was w trzecim dniu już mojego challenge'u. No i serio Was witam, bo jest godzina czternasta siedem, ja dopiero wstałem. No, trochę mi się późno wczoraj wróciło, było czwartej. E, no ale to mniejsza. E, nie będę jadł śniadania, bo nie jestem głodny i już w sumie się nie opłaca, bo zaraz będę miał obiad. A na obiad będę miał ryż z sosem curry i kurczakiem i warzywami. To samo co wczoraj, ale, ale nie będę żadnych wstawek robił tego jedzenia. A dzisiejszy dzień będę spędzał pewnie u brata, więc nic ciekawego. No i co ja mogę dalej powiedzieć? Zapraszam Was do dalszego oglądania i tylko tyle. Nara. Jednak zamiast do brata dzisiaj wyruszyłem na spacer do galerii. Kupiłem sobie jakąś tam bluzkę. Coś co pochodziłem trochę, no, ponabijałem kroków, teraz dalej idę, w sumie wracam do domu zrobić trening. Eee, jeszcze zjeść kolację taką potreningową w sumie i będziemy robić podsumowanie wtedy. Więc zapraszam Was teraz do oglądania mojego treningu. Nara.
No i co? Dopiero skończyłem trening. Przed sekundą tak naprawdę. I mam nadzieję, że się podobało ogólnie ten mój drugi dzień. Niby mówię jakiś taki super, nie ma dużo materiałów z tego, ale to jest trening. Tutaj oczywiście macie wyświetlane, co dzisiaj jadłem i makroskładniki oraz kalorie. I co? Widzimy się jutro już rano, w już czwartym dniu mojego challenge'u będzie, tak? W trzecim, przepraszam. W trzecim dniu mojego challenge'u, więc do zobaczenia jutro.
No i co, witam was w czwartym dniu mojego challenge'u. Tak to jest czwarty, nie trzeci dzień, to jest prostowanie. Aktualnie witam was y, idąc do pracy. Y, no, bo trzeba pracować jednak, żeby coś tam utrzymać się trochę też. Aktualnie nic nie jadłem, oczywiście jest godzina ósma, może po ósmej. Większych planów na jedzenie ani na dzisiejszy dzień nie mam, więc pewnie popracuję sobie dzisiaj do godziny szesnastej, coś zjem w trakcie roboty. Powiem wam, że brzuch po wczorajszym treningu masakrycznie boli mnie. No, takie zakwasy mam, że ja nie wiem, jak to możliwe, że można mieć takie zakwasy. No ale trudno. To znaczy, że intensywny trening był i opłaciło się robić wczoraj brzuch. A tak to nie mam nic więcej do powiedzenia teraz w tym momencie. E, widzimy się później.
Mój dzisiejszy obiad to był ryż z truskawkami. Mam nadzieję, że chociaż smacznie to wygląda.
No i co? Chciałbym zakończyć czwarty dzień naszego challenge'u oraz zakończyć ten odcinek, ponieważ y, będziemy wstawiać chyba co trzy dni, bo dużo się u mnie w życiu nie dzieje, nie ma dużo wstawek na pewno. Często po prostu jest, że się witam z wami, mniej więcej mówię, jakie mam plany na dzisiejszy dzień i pokazuję, co jem. Nie zawsze, ale staram się yy, dużo pokazywać wam, oczywiście. I jest podsumowanie, więc chyba trzy dni czegoś takiego w zupełności wystarczą. A teraz tutaj macie oczywiście mój bilans kaloryczny oraz makro. Dzisiejsze makro w tłuszcze uff, poleciałem grubo, no ale trudno, czasami tak trzeba. I co? I co ja mogę jeszcze wam powiedzieć? No i co? Pamiętajcie o zostawieniu łapy w górę, zasubskrybowaniu tego kanału, żebyście byli razem ze mną aktywni na tym challenge'u. Widzimy się do następnego odcinka. Na razie.